Siemanko, drugi film dzisiaj. Słuchajcie, pokażę wam stronę odnośnie poboru. Można powiedzieć, może nie bardziej jak poboru, ale wysłania wszelkiej naszej młodzieży, która urodziła się między określonymi terminami. Nieszczęśliwie można powiedzieć, bo w tym momencie kierują ich na badania związane z przyszło, może przyszłym poborem do wojska. Słuchajcie, zobaczcie tą stronę. Kto będzie pobrany? Powiem wam tak. My jako rodzice, jeżeli macie dzieci, to pamiętajcie, że nikt, żadne z waszych dzieci nie powinno walczyć czy być wysyłanym na front tylko dlatego, bo któryś z polityków ma taką zachciankę. Jesteś rodzicem i pamiętaj, że nigdy w życiu, tak jak ja, nie pozwolę mojego dziecka zabrać gdziekolwiek. Widzicie, szykują się na pielęgniarki, medyków, ludzi związanych z branżą medyczną. Co się z tym wiąże? Może to tylko moje domysły, ale myślę, że i wy tak samo kumacie czaszy jak i ja. I apeluję do wszystkich rodziców, jeżeli ktokolwiek by pomyślał o tym, żeby wasze dzieci wysłać gdziekolwiek. Także apeluję do was, pamiętajcie, nigdy w życiu na to nie pozwólcie, aby ktokolwiek, jakikolwiek zasraniec polityczny doprowadził do tego, żeby wasze dziecko wylądowało na froncie z bronią, strzelając do obcego człowieka, którego nawet nie zna, z którym nie miał żadnego zatargu, nigdy go nie znał, nie ma nic przeciwko niemu, tylko dlatego, że fanatyczny pojeb, który dostał, został dopuszczony do dyrygowania w naszym kraju, akurat robi to, co robi w chwili obecnej. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!